Bardzo dziękuję za tę nominację. Ona szczególnie cieszy w takim trudnym momencie, kiedy jako artyści poczuliśmy się niepotrzebni, ponieważ to, czym się zajmujemy, wymaga bezpośredniego kontaktu z widzem, a on stał się reglamentowany. Bardzo dziękuję za to, że mogę tutaj być ze swoją rodziną, że mogę deptać lubelskie chodniki. Mam nadzieję, że będziemy mogli dalej tutaj tworzyć. Rok dwa tysiące dziewiętnasty był bardzo trudny, bardzo wymagający. W tym roku walczyliśmy o wolność słowa, możliwość swobodnej wypowiedzi artystów, nawet jeśli ta wypowiedź nie jest miła władzy. I po raz kolejny okazało się, że Lublin jest naszym, naszą bazą, naszym dojo, naszym matecznikiem i że tutaj głos artysty, nawet jeśli kontrowersyjny, zostanie wysłuchany. No bo myślę, że w sumie po to nas macie, <laughs> właśnie po to, żebyśmy mówili te, te, te trudne rzeczy i żeby teatr jak woda docierał w te najbardziej odległe miejsca, gdzie jest najtrudniej zajrzeć, gdzie najmniej chce się zajrzeć.